Nawa główna i nawy boczne składają się z dziesiątek jednakowych elementów. Cały ciężar sklepienia i dachu spoczywa tylko na czterech słupach. To praktycznie niemożliwe musiałoby się zawalić. Ale łuki przyporowe przenoszą siły na zewnątrz, gdzie przypory równoważą rozpór sklepienia. Ten projekt był genialnym rozwiązaniem problemów statyki. Umożliwiał wznoszenie zarówno budynków wyższych, jak i bardziej widnych. Opat Sugeriusz z Saint-Denis dał budowniczemu wskazówkę. Cały kościół powinien być oświetlony cudownym światłem z wielu kolorowych okien. Tak jak napisano, jam jest światłość świata, kto za mną idzie, nie chodzi w ciemności, ale będzie miał światłość żywota. Katedra w Bourges we Francji. Tutaj na posadzce półpiętra zostały odsłonięte tajemnice budowniczych. Jak udawało im się wstawiać maswerkowe okna bez zaprawy i otworów, gdy wszystko musiało być z góry dokładnie dopasowane? Odpowiedź znajdziemy w ledwie widocznym rysunku wyrytym na posadzce około roku tysiąc trzechsetnego. Mistrzowie warsztatów murarskich byli również architektami. Kiedy przystępowali do budowy, mieli tylko przybliżony projekt katedry. Ich wizje nabierały kształtu wraz z postępem prac. Weźmy na przykład wielkie okna. Historycy dociekają, jak z pierwotnych pomysłów architekta powoli wyłaniały się katedry. Wyryty rysunek, który zachował się w Bourges, pokazuje, jak ustalano proporcje. Jean-Yves Ribot zmierzył każdą pojedynczą laskę, każdy maswerk, każdy trójliść w oknach i porównał z rysunkiem. Historycy uważają architektów katedr za geniuszy. Nie znając zasad nowoczesnej inżynierii, budowali średniowieczne drapacze chmur, nabywali doświadczenia, posługując się najprostszymi narzędziami.
Comme vous pouvez le voir, la dimension qui se trouve au sol est la même que celle qui est dans la fenêtre.
Widać, że rozmiar rysunku na posadzce jest taki sam jak rozmiar okna.
Les euh, maçons du Moyen-Âge ne savaient pas faire de plan en réduction et travaillaient donc à l'échelle de un à euh, en taille réelle.
Średniowieczni murarze nie umieli robić planów w zmniejszeniu i pracowali w skali jeden do jednego rzeczywistej wielkości.
On obtient ainsi Une vision générale de la fenêtre.
Otrzymywali w ten sposób pełny obraz okna i jego elementów, co mogło posłużyć potem do wykonania drewnianych szablonów dla rzemieślników obrabiających bloki kamienne tworzące okno.
On obtient aussi les différentes formes qui la composent et qui peuvent servir à créer des gabarits en bois dont les maçons ont besoin pour tailler les différentes pierres qui forment cette fenêtre.
Wznoszenie katedr było najbardziej zaawansowaną formą średniowiecznego budownictwa. Budowniczowie posługiwali się wzornikami, których przykładem jest podręcznik Wiarda de Honcourta z tysiąc dwieście trzydziestego roku. W tej księdze można znaleźć obszerne porady dotyczące rzemiosła murarskiego i rysunku zgodne z wymogami geometrii. Jeśli chce się wybudować wieżę taką jak w Laon, trzeba zastosować przypory. Księga Wiarda zawiera przykłady doskonałej syntezy techniki i sztuki budowlanej. W architekturze europejskiego gotyku kamień i szkło znalazły wspólny język. Jeden z najstarszych rysunków pokazuje zachodnią fasadę katedry kolońskiej. Budowę zlecono w roku tysiąc trzechsetnym. Blisko pięćdziesiąt lat później rozpoczęto pracę. Bo tym, którzy przyjdą po nas, trudno będzie dalej budować, jeśli zamysł tkwi tylko w umyśle budowniczego. Rysunek ma cztery metry wysokości. Pokazuje to, co mistrz budowlany Gerhard począł w głowie, in mente conceptum. Według tego projektu katedrę ukończono dopiero w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. Niewiele było dużych miast bez gotyckiej katedry. W samej Francji zbudowano w średniowieczu ponad osiemdziesiąt katedr i pięćset dużych kościołów. Budowniczowie przenosili się z miejsca na miejsce, a wraz z nimi rozprzestrzeniały się techniki i innowacje. Ówczesny rozwój budownictwa można porównać z rewolucją przemysłową. Katedry były symbolem nowych czasów.
All of that was made possible by improvements in communication, in commerce, in the variety of goods in circulation, and by the simple fact that everywhere peasants were being made to produce a greater surplus than they had ever done before.
Stało się to możliwe dzięki rozwojowi komunikacji, handlu, różnorodności krążących dóbr i dzięki prostemu faktowi, że chłopi wytwarzali większą nadwyżkę żywności. Ale w rozwoju tej jednolitej, spójnej, średniowiecznej cywilizacji okazały się niezbędne także wielkie inwestycje związane z budową katedr i wielkich kościołów, wzrost zatrudnienia, rozwój techniki i narzędzi.
But the process of building the cathedrals and the other great churches, the enormous investment which they represented, the enormous employment of labor which they represented, and the technique, development of techniques and of tools carried, which they carried with them, were also indispensable to the growth of that civilization and made a united, coherent medieval In Europe possible.
Stało się to głównym motorem wzrostu gospodarczego i rozwoju społecznego Europy w późnym średniowieczu. W katedrze w Chartres stąpałem po szlaku do Jeruzalem. Szedłem krętą drogą do raju. Święty Jan napisał w objawieniu: Jam jest alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Pozwoliliśmy wieść się wierze tą drogą. Ale w innych sprawach musieliśmy polegać na wiedzy i doświadczeniu, jak budowniczowie katedr. Przyszła pora opuścić Chartres. Gdy wróciłem na kwaterę, doznałem wstrząsu. Izba została splądrowana. Co z mapami dla Behaima? Dzięki Bogu były tam, gdzie je schowałem. Ale musiałem być czujny. Byłem w niebezpieczeństwie. Udało mi się zgubić prześladowców i uciec z miasta. Najkrótszą drogą udałem się do Brugi, by wsiąść na statek do Lizbony. Jak zwykle wszedłem na najwyższą wieżę, by rzucić okiem na miasto. Miałem sporo czasu przed wejściem na statek i wykorzystałem go na zwiedzanie Wenecji Północy.
Brugia była jedną z metropolii średniowiecza. Każdy, kto zajmował się wymianą pieniędzy albo dóbr, musiał mieć w Brugii przedstawicielstwo. Ponad trzydzieści narodów kupieckich miało tam swoje filie. Codziennie rano przed domem kupca Van de Beurse sprzedawano weksle. Jego nazwisko zachowało się w określeniu bursa kupiecka. Pierwsza na świecie giełda była w Brugii. Kupcy tworzyli swoją Rzeczpospolitą, która nie znała granic. Podróż z Brugii do Lizbony trwała tydzień. Nie byłem pewny, czy ktoś mnie nie śledził. Ale nic się nie wydarzyło. Podróż była spokojna. Wiosną tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego dobiłem do brzegu w Zagres, do mego miejsca przeznaczenia. Wreszcie mogłem oddać Martinowi Behaimowi mapy morskie. Cieszył się zaufaniem korony. Wykonał kopię swojego jabłka ziemskiego dla Portugalczyków. Powiedziałem mu, jak bardzo podziwiałem jego globus w Norymberdze. Zwierzył mi się, że zamierza wyruszyć w podróż z doświadczonymi żeglarzami wokół Afryki na Ocean Indyjski. Zaczynała się epoka odkryć geograficznych. W miejscu, gdzie na nowoczesnych globusach widać obydwie Ameryki, globus Behaima z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku pokazywał tylko bezbrzeżny ocean. W tym samym roku Krzysztof Kolumb odkrył Nowy Świat. Historyk Jakub Burckhardt napisał: Człowieka średniowiecza nieustannie uskrzydlała energia i pragnienie poznawania świata zewnętrznego, swego przeznaczenia i samego siebie. Ten duch zawsze cechował Europę. Czy średniowiecze było epoką mroków? Raczej nie. Średniowiecze było już jutrzenką ery nowożytnej. Obejrzałem, co było do obejrzenia. Teraz chciałem odkrywać nieznane światy. Nie mogłem zapomnieć słów Petrarki, a chodzą ludzie podziwiać szczyty gór. Na szczycie wszystko się kończy. To kres, do którego zmierza nasza wędrówka.
Wersja polska, Agencja Produkcji Telewizyjnej, rok dwa tysiące siódmy. Opracowanie Stanisław Pawlicki, fragment listu Petrarki w tłumaczeniu Jana Parandowskiego. Czytał Janusz Szydłowski.